Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Chciałem Was serdecznie pozdrowić i pokazać Wam, co żem dzisiaj nałupał. Ja jestem zadowolony, zawsze gramy przybywają i tego się trzymam. Pozdrawiam Was serdecznie. Króciutki filmik, ale lecimy z temacikiem. Statko puszków różnych rodzajów, podeptanych. Trafią do, jak to się mówi, do woreczka i pojedą dzisiaj ze mną. Nie jest tego dużo, ale gramy robią kilogramy i puszki aluminiowe przybywają. Zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje. Są splasowane, trochę zduszone i tym podobne. I co? I pojadą ze mną. Puszki aluminiowe przybywają, ja się cieszę. Coś jeszcze wam pokażę, co udało mi się dzisiaj wysmyczyć właśnie w takich gajgach. Takie coś. Taka ładna popielniczka chyba, nie? Dlaczego ona się pięknie prezentuje. Śliczna jest. Nic nie uszkodzona prawdopodobnie, troszeczkę tam brudna, ale fajna do kolekcji. Pewnie pójdzie na handelek, <laughs> bo rowerowy woli widzieć pieniążulki, a jak ma to mi się gdzieś tam spadnąć, kurzyć i ten, a ja papierosów nie palę, więc trafi to pewnie gdzieś na internecior. I jeszcze taki kartonik i troszeczkę takiej słońce świeci. O. Jeszcze trochę takiej łazienkowej armatury, czyli to jest mosiądz. To jest eleganckie mosiężne. Tu ciężki mosiądz, widać żółte. Mosiądz pobielany chyba, jak tak mi się wydaje. Elegancko. Każdy jest wagę. Niektóre są tam inne metale, a niektóre są... O, i już zrobiłem sobie trochę dzionek, bo są puszki na plus, są takie typowo mosiężne jakieś rzeczy przybywają. Mogło to leżeć gdzieś w śmietniku, wywalone we worku, a ja sobie przy sprzątaniu Zawsze sobie odkładam i dzisiaj mam puszków trochę, znowu przybywają do mojej kolekcji tych puszków warsztatowych, nie, sorry, nie warsztatowych, tylko puszków szopnych w szopie, co mam pod sam dach. Już tam przybywały znowu kilka woreczków. Tu przybywają mosiądz. Ja się cieszę, jestem na plus. I zawsze gdzieś jakieś pieniądze są, tylko warto je wziąć, się chwycić i je, ja wam pokażę, co niektórzy nie wierzą, podnieść i wziąć. Nawet taka puszeczka 5 groszy w Lidlu, teraz do końca maja 30, 10 groszy, przepraszam. I jest mniej takich śmieci wszystkich różnych, a planeta będzie czysta.